Gra toczy się o dużą stawkę, prawda? Jeżeli my nie wychwycimy pacjenta z hipercholesterolemią rodzinną, on właśnie od dziecka będzie obciążony tym wysokim stężeniem cholesterolu LDL, to jaka przyszłość może go czekać?
No właśnie to niebezpieczeństwo polega na tym, że tej choroby nie widać i niejednokrotnie trudno jest nawet nam, lekarzom, wytłumaczyć i przekonać rodziców o konieczności czy stosowania leczenia, no czy wykonywania badań kontrolnych. Ale z drugiej strony widzę już to, że świadomość w naszym społeczeństwie zdecydowanie wzrasta i coraz więcej mamy pacjentów w tym młodszym wieku, a to, co zrobimy dzisiaj, czyli u dziecka i u nastolatka, to zaowocuje w kolejnych dekadach życia, bo jeżeli rozpoznamy tą chorobę, jeżeli ją właściwie zaczniemy leczyć, stosować się do zaleceń, no to wówczas unikniemy tych niekorzystnego kolejnego etapu, jakim są właśnie te nagłe zatory, udary, bo to są te choroby właśnie, te stany kardiologiczne są konsekwencją tych wcześniejszych zaburzeń.